Mariusz, za wami pierwszy mecz tutaj sparingowy na obozie w Turcji, zremisowane 1-1. Jak ocenisz to spotkanie?
No na pewno przegrywaliśmy w pierwszej połowie 1-0, później zagraliśmy w drugim praktycznie cały skład został zmieniony i udało nam się zremisować. Na pewno jest jakiś pozytyw, bo zawodnicy, którzy weszli, pokazali się z dobrej strony i wyciągnęli tę pierwszą połowę na remis i trzeba się z tego cieszyć.
No właśnie, ten wynik remisowy, no to tak patrząc z perspektywy meczu, to chyba zasłużony wynik, bo ta bramka w szczególności dla was się należała.
Myślę, że się należała, bo w pierwszej połowie też mieliśmy, można powiedzieć, 3-4 dogodne sytuacje, które zabrakło nam zimnej krwi pod bramką rywali. Takie sytuacje musimy wykorzystywać, a przeciwnik w pierwszej połowie miał, można powiedzieć, jedną sytuację, wykorzystali. No ale myślę, że z przebiegu całego meczu wynik remisowy zasłużony.
Dzisiaj przed meczem wyprowadziłeś drużynę jako kapitan. Powiedz, czy to już zostało z trenerami ustalone i zostajesz kapitanem na tą nadchodzącą rundę?
To znaczy trener od razu wybrał mnie kapitanem. Na pewno jest to dla mnie zaszczyt, że mogę prowadzić drużynę. Na pewno będę starał się z wszystkich sił udowodnić, że ta opaska mi się należy i że tutaj nikt składu nie ma za darmo. Muszę po prostu w każdym meczu, w każdym treningu udowadniać i na pewno będę to robił. No. Na pewno chcę tutaj chłopakom pomóc i musimy wszyscy tworzyć kolektyw, nie tylko pierwsza jedenastka, ale cała osiemnastka i ci, którzy nie załapią się do osiemnastki, plus sztab szkoleniowy. Musimy tworzyć kolektyw i wtedy będzie szansa na utrzymanie.
Jesteście już trzeci dzień tutaj na obozie w Turcji. No możesz chyba powiedzieć nawet po tych kilku, kilku dniach, że jest ciężko.
No jest ciężko na pewno. Pierwszy dzień mieliśmy 3 treningi dziennie. Przed 7 rano mieliśmy tlenówkę na plaży, więc trochę mamy nogi ciężkie, ale przyszliśmy tutaj ciężko popracować i mam nadzieję, że to zaprocentuje w lidze. No, dzisiaj mieliśmy tylko praktycznie przed meczem rozruch i mecz, ale jutro będzie pewnie to samo, że znowu 3 treningi dziennie. Ale wychodzimy z założenia, że ciężka praca i tutaj wszyscy myślimy tylko o utrzymaniu.
No właśnie, bo też warunki do tej ciężkiej pracy no macie tutaj idealne, no wręcz wymarzone.
No na pewno jest bardzo dobry hotel, jedzenie mamy dobre, boiska także, więc nie ma co narzekać, tylko ciężko pracować i każdy musi dać z siebie wszystko, żeby później to zaprocentowało.